Przejdźmy do drugiego punktu. Paweł człowiekiem dialogu. Proszę Państwa, proszę pamiętać, kim był Paweł przed swoim nawróceniem. Był ortodoksyjnym Żydem, który skrupulatnie przestrzegał Tory, czyli prawa. Dla takiego człowieka nie do pomyślenia było zadawać się z poganami. Do tego dochodzi jeszcze jego fanatyzm. I proszę popatrzeć, co się stało po wydarzeniu pod Damaszkiem. Spotkanie ze zmartwychwstałym stało się początkiem jego drogi jako apostoła, głosiciela Ewangelii. Kiedy pojawił się w nowym miejscu, udawał się najpierw do środowiska żydowskiego, najczęściej do miejscowej synagogi. Dopiero później szedł do pogan. Zaskakujące i śmiałe jest jednak to, z czego do końca nie zdajemy sobie sprawy. On, wcześniej fanatyczny Żyd, szedł do pogan. I to jest pierwszy punkt. Punkt wyjścia dialogu. Nie można siedzieć w okopach swoich twierdzeń. I tu nie chodzi o to, by z czegoś rezygnować, iść na kompromis. Chodzi tylko o to, by zacząć rozmawiać. Paweł zrobił pierwszy krok, ale potrzebny był jeszcze drugi. Jaki? Trzeba słuchać. Słuchać, by starać się zrozumieć. I tego Paweł musiał się dopiero uczyć. Rzecz miała miejsce na ateńskim Areopagu. Całe zdarzenie opisuje święty Łukasz w 17 rozdziale Dziejów Apostolskich. Ateńczycy poprosili apostoła narodów, by dokładnie wyjaśnił im, na czym polega jego nauka. Paweł przemówił tak. Mężowie ateńscy, widzę, że jesteście pod każdym względem bardzo religijni. Przechodząc bowiem i oglądając wasze świętości jedną po drugiej, znalazłem też ołtarz z napisem Nieznanemu Bogu. Ja wam głoszę to, co czcicie nie znając. Paweł wychodzi od świata rozmówcy i buduje mosty. Mówi o nieznanym Bogu i chce go dać poznać. Mówi dalej o stworzeniu świata. Wykazuje, że Bóg jest kimś więcej niż złoto, srebro, kamień, czyli dzieło rąk i myśli człowieka. Jednak odnosi porażkę. Kiedy im mówi o zmartwychwstaniu, zaczęli go wyśmiewać. Dlaczego? Głosi im prawdę o zmartwychwstaniu, tak jak czynią to Ewangelie. Chodzi o to, że judeochrześcijanie na człowieka patrzyli całościowo. Dla nich dusza, duch i ciało stanowiły jedno. Z kolei Grecy byli pod wielkim wpływem Platona, a ten uważał, że ciało jest więzieniem duszy. W konsekwencji szczęście po śmierci w myśl filozofii platońskiej polega na tym, że dusza się uwalnia ze swego więzienia. I oto nagle Paweł głosi na Areopagu, że po zmartwychwstaniu dusza ponownie złączy się z ciałem. Jaka była reakcja Greków? Wyśmiali Pawła i głoszoną przez niego Ewangelię. Powiedzieli mu: posłuchamy cię innym razem. To była dla niego wielka porażka. Ale Paweł się nie zniechęca. Kilka lat później pisze pierwszy list do Koryntian, a w nim wykłada teologię zmartwychwstania. Tym razem poddaje ją na sposób grecki. To jest świetny przykład dialogu kultur. Na czym polega ten przekład prawdy o zmartwychwstaniu na mentalność Greków? Paweł podejmuje problem w trzech krokach. Prześledźmy je. Po pierwsze, apostoł narodów wychodzi od tradycji, od prawd wiary. Przypomina Ewangelię, którą przekazali mu apostołowie. To, co mówi, pochodzi z objawienia, zatem Paweł wie, że do otrzymanej tradycji nic nie może dodać czy zmienić. Wniosek pierwszy. W naszym dialogu, gdy mówimy o religii, najpierw musimy słuchać, a potem mówić, by głosić światu Chrystusa, a nie samych siebie. Krok drugi. Jaka jest ta prawda, którą Paweł głosi Grekom? Chrystus zmartwychwstał. Tak, to jest owa prawda, której nie możemy porzucić. Jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, daremna jest nasza wiara. Stąd drugi wniosek. W dialogu, tam gdzie chodzi o prawdę, nie ma miejsca na kompromis. I krok trzeci. Czym innym jest treść, a czym innym jest forma, w jakiej treść zostaje podana. Chrystus zmartwychwstał. To jest prawda wiary. Ale co to znaczy? Jak to rozumieć? I tu Paweł czyni ukłon w stronę Greków. Tłumaczy im owo jak na ich sposób. Przewiduje pytanie, a jak zmartwychwstają umarli? W jakim ukazują się ciele? I odpowiada: o niemądry, nie tak masz myśleć. Po czym proponuje ciekawą metaforę. Ziarno, które się wsiewa w ziemię, obumiera. To, co wyrasta, jest życiem. Ale czy to, co wyrasta, jest tym ziarnem, które się sieje? Czy jest to ta sama materia? Nie. A to już dla Greków było interesujące. Nie chodzi więc o zwykły powrót do ciała. I dalej tłumaczy, czym innym jest ciało zmysłowe, a czym innym duchowe. Oto prawdziwe mistrzostwo dialogu.
Na koniec można powiedzieć, że żyjemy w bardzo ciekawych czasach. Papież Benedykt XVI w tych katechezach o świętym Pawle pisze, że pod wieloma względami dzisiejsza sytuacja społeczno-kulturowa nie różni się zbytnio od ówczesnej. Czy święty Paweł, człowiek wiary i mistrz dialogu, nie jest dla nas także dziś punktem odniesienia i nauczycielem mądrej religijności? Proszę Państwa, jak powiedziałem na początku, była to jedynie mała przystawka. Zapraszam więc do lektury listów Pawła, po to, by móc rozkoszować się ich smakiem w całej pełni. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ojcu Jackowi nie tylko za ciekawe informacje, ale również za osobiste cenne świadectwo. Bardzo dziękuję. I za zaproszenie do lektury Świętego Pawła. Proszę Państwa, już z tych dwóch wypowiedzi.